Witam Was w kolejnym filmie na kanale. No jak widzicie, zaczyna się u Elki akcja porodowa. Widać, że siły nie ma, że się położyła. Położyła, wstaje. Tak więc zaraz powinno coś nam wyskoczyć. Jak widzicie, brzuch spięty. Tak więc coś się będzie działo. Też nie chcę jej tak przeszkadzać, wiecie, gadać. Ją tutaj e, stresować. Tak więc będę robił takie e, chwilowe urywki, jak coś tam się będzie działo. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że trójka będzie. Co nie, Elka? Kita w górze. Widziałem, rozwarcie się zrobiło, tak więc jeszcze nic nie idzie, nie idzie, ale poczekamy chwilkę. I na pewno coś tam nam wyskoczy. No co, na jutro masz dopiero termin. Równe pięć miesięcy. Dzień przed ci się zachciało, tak? No, wiadomo, te plus minus kilka dni do przodu, do tyłu. Tam zawsze może się albo skrócić, albo przedłużyć o kilka dni. A więc Elka, trzymam za ciebie kciuki i ci tutaj nie przeszkadzam. Widać, że masz skurcze, to ci nie przeszkadzam, nie chcę tutaj gadać i ciebie bardziej stresować.
No, przyj, przyj, przyj. Trzymam, trzymam, no. Trzy, cztery, no. No, minęła już jakaś niecała godzina od urodzenia. Wydaje mi się, że trzeciego nie będzie. Mówi się trudno, ale najważniejsze, że te dwa są całe i zdrowe. Są to dwie kuski, tak więc super. Wiadomość jedna, jak widać, poszła do Elżbiety, druga z kolorem do Capika. Tak więc Capuś powinien być zadowolony z siebie, że w tym roku jego geny postawiły na córeczki.
Ja też jestem zadowolony, że kózki, bo ludzie nawet jeśli ktoś by chciał kupić, to bardziej właśnie są za kózkami niż za koziołkami. To więc jeśli wszystko będzie dobrze, będą ładnie rosły, będą one na sprzedaż. No i to by było na tyle chyba, co na ten moment chciałem powiedzieć. Ja lecę teraz na lekcję, bo poród się zaczynał akurat, gdy byłem na lekcji. Po, połowicznie byłem na lekcji, połowicznie uczestniczyłem podczas porodu, tak więc to było wszystko takie na spontanie. No i było to naprawdę szalone. No i co, Elka, dałaś mi prezent na walentynki, dziękuję Ci bardzo za dwie piękne córeczki. Elka, pokaż się. Piękne, piękne córeczki jak Ty. No, zadowolony jestem z Ciebie. Dwa i to nawet i szybciej urosną. No miały dwa dytki są, będą dwa młode, to fajnie będą rosły. Zadowolony jestem z Ciebie. Jeśli taki odcinek Wam się z porodu kóz spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. I ja już dalej nie przedłużam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym. Na razie i cześć.